Cześć, z tej strony Łukasz. Pewnie się nie cieszycie, bo jednak co damski głos, to damski głos, ale pomogę trochę Aleksie w kursie z mechaniki budowli. Zrobię taki mały kursik z linii wpływu. No i chciałem zacząć od wstępu, a ten wstęp podzielę sobie na trzy części, ponieważ jak pokazują statystyki, odbiorca woli obejrzeć trzy krótkie filmiki niż jeden dłuższy. No i wyznaczymy sobie metodą analityczną linię wpływu reakcji podporowych oraz sił przekrojowych dla poniższych belek podstawowych. I w tej części, w części pierwszej, zrobimy sobie po prostu taką najzwyklejszą belkę podpartą na podporze przesuwnej i nieprzesuwnej. W drugiej części zrobimy sobie belkę wspornikową i w części trzeciej zrobimy sobie z łyżwą pionową i podparciem. I to będą takie trzy belki podstawowe, na których będziemy się opierać w dalszej części kursu, do których będziemy wracać i korzystać z nich szczególnie przy siłach przekrojowych. No więc tak, jedzie nam po tej belce siła jednostkowa. Może to być z lewej strony, może to być z prawej strony. Zaznaczamy sobie tą siłę na długości x. I zrobiłem sobie tutaj jakiś przekrój w odległości A od lewej podpory, czyli cała długość belki to jest L, tutaj podzieliłem sobie na A i B. No i generalnie rozważamy, mamy postawione za cel zastanowić się, jaką część tej siły, tej jedynki będzie odpierała ta podpora w zależności od tego, gdzie będzie stała siła. Czyli ta siła sobie jedzie i my mamy pokazać na wykresie, jak się zachowuje reakcja na pierwszej podporze i jak się zachowuje reakcja na drugiej podporze. Czyli wiemy, że tutaj są reakcje, powiedzmy VA i VB. No i teraz zastanówmy się, gdy siła jest nad tą podporą, to całą tą siłę odbiera reakcja VA. No a gdy siła jest nad podporą B, to reakcja VA jest zerowa. No i linia wpływu generalnie zawsze będzie funkcją liniową, więc my tutaj już mając te dwie informacje, tak naprawdę linię wpływu możemy sobie narysować. I analogicznie jakby się zastanowić nad tym, jak odbiera tą siłę reakcja VB, no to gdy siła jest na początku, no to ponieważ całość odbiera VA, to VB jest zerowe, a gdy siła jest nad podporą B, to całość odbiera B, więc VB jest jedynką, no i łączymy sobie Łączymy sobie tą funkcję. Więc to wygląda tak. To tak na chłopski rozum można wywnioskować, a teraz zrobimy sobie to metodą analityczną, czyli zapiszemy równania. No więc suma momentów w punkcie A równa się 0. Normalnie równania statyki piszemy. Czyli to będzie tak, jedynka na ramieniu x, ja zakładam prawoskrętne momenty dodatnie, minus VB na ramieniu L równa się 0, z tego sobie wyznaczymy VB jest równe x przez L. No i sprawdzamy sobie faktycznie dla współrzędnej 0 i dla współrzędnej L. Jak za x postawimy 0, no to VB jest równe 0, zgadza się, jak podstawimy L, L przez L jest 1. I z sumy rzutów na Y, na sumy rzutów na oś Y policzymy sobie reakcję VA, czyli po prostu VA minus 1 plus VB równa się 0, z tego sobie wyznaczymy VA jest równe 1 minus x przez L, czyli tutaj podstawiłem VB. No to teraz jedynkę zamienimy jako L przez L, mamy wspólny mianownik L minus x przez L. I sprawdzamy na początku i na końcu przedziału, czyli dla współrzędnej 0 i dla współrzędnej L. Jeśli podstawimy za x 0, to zostaje nam L przez L, czyli 1, a jak podstawimy L, to mamy 0 przez L, czyli 0. No i to są linie wpływu tych reakcji podporowych, a teraz zrobimy sobie linię wpływu sił przekrojowych w przekroju K. No i najpierw zrobimy sobie linię wpływu siły tnącej w przekroju K, czyli to jest tak, jakbyśmy zrobili sobie przekrój myślowy w tym punkcie K. No i czy to spojrzymy z prawej czy z lewej strony, to ta siła tnąca będzie taka sama, ale my zawsze sobie zrobimy tak, żeby nam było łatwiej. No tutaj akurat przykład jest bardzo prosty, więc tutaj nie da się za bardzo już uprościć, bo już jest łatwo. Ale musicie wiedzieć, że tą linię wpływu siły tnącej możemy sobie robić albo przekrój myślowy i patrzeć z lewej strony przekroju, albo uciąć sobie tą lewą część i patrzeć z prawej strony. A można zrobić tak, bo generalnie musimy rozpatrzyć dwie sytuacje. Pierwsza sytuacja, siła ta, która nam jedzie jednostkowa, jest przed przekrojem lub siła jest za przekrojem. I możemy zrobić tak, pierwszy przedział to będzie, że siła jest przed przekrojem, tak? Czyli x należy do od 0 do a. No i wtedy możemy sobie patrzeć z prawej strony, czyli wtedy tutaj nie ma siły, a powiedzmy siła przejedzie za przekrój, a my drugi przekrój robimy z lewej strony. Czyli jakby uciekamy od siły, ale tutaj, tak jak mówię, dużej różnicy nie będzie, bo przykład jest łatwy. No więc pierwszy przedział, siła jest przed przekrojem od 0 do a, czyli dosłownie w ten sposób to wygląda. No to siła tnąca w przekroju K z lewej strony to jest VA minus 1. Ja tutaj nie uciekam od siły, bo tak jak mówię, jest to na tyle prosty przykład, że tutaj nie ma co. VA policzyłem sobie wcześniej, przepisuję L minus x przez L, odejmuję jedynkę, L nad L, wychodzi mi minus x nad L. Sprawdzam sobie teraz na początku i na końcu przedziału, dla współrzędnej 0 jest 0, dla współrzędnej A jest minus A przez L.
No i teraz drugi przedział, siła jest za przekrojem, czyli od współrzędnej A do L. Teraz, czyli to wygląda w ten sposób. Oczywiście symbolicznie, no bo to jest zmienna. No ja dalej patrzę z lewej strony, czyli siły już nie widzę, czyli to będzie V, po prostu VA, tak? Tutaj tylko reakcja VA została. Czyli, gdzie tu mamy jakiś kolor? Czyli ja sobie robię przekrój tak, to ja go nie widzę. Widzę tylko z lewej strony. I tu mam samo VA, które jest dodatnie, bo jest do góry. No, a w tym pierwszym przekroju widziałem jeszcze jedynkę na dół, bo siła była przed przekrojem. Dobra, zmażemy to. No więc sprawdzamy sobie dla współrzędnej A i dla współrzędnej L. Jeśli podstawimy A, to mamy L minus A przez L. L to jest A plus B. No to A nam się znosi, zostaje nam B nad L. A jak podstawię sobie L, to mam 0. Więc wykres, nie wiem, czy ja tu rysuję wykres, nie, najpierw sobie liczę moment gnący. No to linia wpływu momentu gnącego w przekroju K teraz. Czyli ta sama sytuacja, ja mogę moment z prawej lub z lewej strony robić. No i zobaczmy. Pierwszy przedział, siła przed przekrojem, ja robię teraz z prawej strony, czyli teraz będziemy uciekać od siły. Z prawej strony, no to robię sobie tak, nie widzę tego, co jest tu, czyli ta siła jest przed przekrojem, patrząc z lewej strony, ja z prawej strony mam po prostu dodatnie VB, bo jesteście już po kursie wytrzymałości i pamiętacie, że tak jest zwrot dodatni, gdy patrzymy z prawej strony. Na ramieniu B. Co nam daje x nad L, to wziąłem z reakcja VB, tyle mi wyszła, razy B. Podstawiam sobie współrzędną 0 i współrzędną A. Dla współrzędnej 0 mamy 0, a dla współrzędnej A mamy A razy B nad L. No i teraz drugi przedział, siła jest za przekrojem, a ja sobie teraz zrobię z lewej strony, czyli ucinam to, co jest z prawej, patrzę z lewej, no to z lewej zostało mi VA, jest prawoskrętne, czyli dodatnie z lewej strony patrząc na ramieniu A, czyli VA razy A, VA L minus X przez L razy A. Sprawdzam sobie dla współrzędnej A i dla współrzędnej L. Jak sobie podstawię A, no to znowu L to jest A plus B, tutaj A się skraca, B nad L razy A mi zostaje, czyli A razy B przez L, czyli to, co było tutaj wcześniej. I dla współrzędnej L mi się zeruje. No i teraz mogę już sobie narysować linię wpływu, czyli linia wpływu QK. No i tutaj mamy A przez L ujemne na dole, gdzie to było? Tutaj I w tym miejscu zawsze na liniach wpływu siły tnącej w jakimś dowolnym przekroju będzie skok o 1. My tutaj mamy skok z minus A przez L do B przez L. I linia wpływu momentu wygląda tak. Od 0 do A razy B przez L i od A razy B przez L do 0. To jest tyle. Postaram się, żeby te filmiki były właśnie takie krótsze, żeby Wam się je łatwiej oglądało. A teraz już zapraszam do części drugiej. Jeżeli coś tutaj było niejasne, mam nadzieję, że nie, no ale jeżeli, to oczywiście zachęcam do zadawania pytań pod filmikiem. Pamiętajcie, żeby nas polubić, odwiedzić i zasubskrybować. Cześć!